Metoda odchudzania Braci Rodzeń jest skuteczna, chociażby dlatego, że oparta jest na 8 twardych zasadach, 8 twardych filarach i pierwszym z nich jest punkt przygotuj się i jednym z elementów tego przygotowania jest dbanie o odpowiedni poziom witaminy D.
Witamina D to ja bym zaryzykował taki top of the top w przygotowaniu się do metody odchudzania Braci Rodzeń. Nie schudniesz bez witaminy D, a dodając do tego fakt, że prawie, a nawet ponad 80% z nas ma niedobory witaminy D, no to zobacz, jak ważne to jest, żeby uzupełnić witaminę D. A dodatkowo jeszcze ważne jest to, że nie tak łatwo ją uzupełnić. Słuchaj, drogi obserwujący, oglądaczu, podglądaczu?
Podglądaczu jeszcze nie tak dawno, jakby zapytać, czy witamina D jest ważna dla zdrowia, no to większość odpowiadało, daj mi panie spokój, generalnie z tego coś tam słyszałem o tej witaminie D, że tam słońce, że skóra, że tworzy się sama, że nie trzeba uzupełniać, a niestety to jest bzdura totalna, bo na szczęście, tak jak w wielu innych aspektach, tak jak w stylu niskowęglowodanowym, w florze bakteryjnej, jelitowej i tak dalej, jest coraz więcej badań, które potwierdzają to, co mówimy. Witamina D, właściwie nawet głupio jest nazywać witaminę D witaminą D, bo tak naprawdę jest prohormonem, jest czynnikiem, który bierze i kontroluje udział w wielu procesach biologicznych, enzymatycznych, w wielu sytuacjach w organizmie, gdzie jako taka cegiełka, jako ten puzzle przyczepia się do danego białka i reguluje daną reakcję.
Aha.
I tych reakcji jest setki.
Tak, i to jest niesamowite, że jeszcze parę lat temu, jakbyśmy zapytali Ciebie, to oczywiście pierwsze, co się nasuwa, witamina D, odporność witamina D, kości witamina D, zęby. Ale tych badań, które analizujemy na bieżąco, jest mnóstwo, zwłaszcza pod kątem odchudzania, otyłości, insulinooporności. Nie będziemy tu wchodzić w szczegóły, bo to nie ten kanał. My tu nie po to, żeby się wymądrzać i mówić niezrozumiale. My tu po to, żeby mówić tak, jak my byśmy chcieli, żeby do nas mówiono, czyli prosto i zrozumiale.
Dam konkretny przykład.
Witamina D, niedobór równa się otyłość. Witamina D, niedobór równa się zwiększone ryzyko śmierci, chorób serca, cukrzycy typu 2. Nie chcesz mieć niedoboru witaminy D? Odchudzając się, nie chcesz mieć niedoboru witaminy D, chcąc długo i zdrowo żyć.
W skrócie powiem konkretny przypadek z mojego gabinetu. Pacjentka, która zaczęła metodę odchudzania z Braćmi Rodzeń. Oczywiście przygotowujemy się, weszła w ten styl, no i schudła zgodnie z oczekiwaniami przez pierwszy miesiąc około 20 kg. Tak, jest to możliwe i wcale nie trzeba tego zatrzymywać. Ta nadwyżka spora była, więc to było zgodnie z oczekiwaniami. No i po jakimś czasie Okazało się, że po pół roku pacjentka przychodzi do mnie i mówi, że no teraz się waga zatrzymała, od 5 miesięcy nie może dalej chudnąć, robi wszystko tak jak trzeba, ogranicza węglowodany, wysypia się, lubi pracę, uzupełnia magnez, ale ponieważ jest lato, przestała uzupełniać witaminę D. No i z ciekawości, właściwie z ciekawości byłem pewny po tym zdaniu, że ma niedobory. Okazało się, że faktycznie niedobór na poziomie 25, mimo tego, że w ciągu zimy tą witaminę D uzupełniała, ale witamina D jest niezbędna do procesów codziennie. Jeżeli jest okres infekcyjny, tak chociażby jak teraz, no to ona jest zużywana cały czas do aktywowania makrofagów.
3 razy szybciej.
Jeżeli jest właśnie spalanie tkanki tłuszczowej, ona jest potrzebna w większej ilości. No i ta pacjentka po prostu, mimo tego, że lato, ale cały czas w pracy, cały czas w samochodzie, nie ma czasu, nie miała czasu na aktywność na zewnątrz, no, nie miała szansy, żeby sama wytworzyła odpowiednią ilość witaminy D, a zużywała więcej niż tworzyła. No i oczywiście po uzupełnieniu kilkutygodniowym w dużych dawkach, w dawce 10 tysięcy jednostek, u tej pacjentki doszło do spokojnej znowu indukcji zdrowego spadku masy ciała, lepszego samopoczucia, zaczęła się też wysypiać, zaczęła mieć większy i szerszy uśmiech na ustach.
Fajne jest to, co mówisz. Ja przypominam sobie, a przeprowadziłem w przychodni, w której pracuję, taką akcję. Prosiłem pacjentów, no prosiłem dlatego, że poziom witaminy D jest badaniem nierefundowanym, więc prosiłem pacjentów, żeby mierzyli sobie ten poziom we krwi, ale we wrześniu, czyli praktycznie po całym tym okresie, gdzie teoretycznie najwięcej witaminy powinno być produkowanej w skórze, w Twoim organizmie. No i słuchajcie, praktycznie nie zdarzył się pacjent z prawidłowym poziomem witaminy D, a prawidłowy poziom witaminy D to między 60 a 90. Więc to jest dowód, nie tylko to jest dowodem, ale większość badań, które mówi, że po prostu witaminy D nie mamy. I teraz ta historia, ten mój eksperyment ma dostarczyć argumentu po to, żeby nie zapominać przyjmować witaminy D codziennie przez cały rok. Bez względu na to, jak długo jesteście na słońcu. Nie zapominajcie o witaminie D.
Ile ty bierzesz witaminy D dziennie?
W okresie infekcyjnym biorę minimum 10 tysięcy, a jak czuję, że coś mnie łapie, to biorę 20 tysięcy. Moje dzieciaki w wieku 6 i 7 lat biorą codziennie 4 tysiące, a jak mają infekcję do 10 tysięcy.
Ja biorę codziennie 10 tysięcy.
I to jest dla mnie ten poziom, którego w ogóle nie zmieniam. Dbam też o poziom magnezu, bo magnez jest niezbędny do dystrybucji witaminy D po całym organizmie. Tak jak Ty mówisz, jedno z drugim się łączy. I teraz właściwie to by było na tyle w tej części.
Myślę, że udało nam się Ciebie przekonać, że nie możesz zapominać o witaminie D, chcąc zdrowo schudnąć. A przy okazji walnij w tego kciuka, wtedy dodatkowe ilości witaminy D.
Polecą do Ciebie.
Tak.
Mhm. Potas.